Yo, siemanko, z tej strony Damian, to nasz kolejny kobieta. Ze mną jest...
Adam.
<laughs> Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy na poszukiwaniu, wiecie czego?
Wioski.
Wioski.
Mamy arbuzy.
Znaleźliśmy wioskę, ale zaczęliśmy... No, to taką znaleźliśmy przed filmem, ale dedliśmy.
Wioska i zginęły.
Herobrine! Tam biłem! To był Herobrine. Widziałeś?
Nie.
Był Herobrine. Widziałeś białe oczy?
Tak.
Widziałeś? Adaś, widziałeś?
Tak.
Znaczy to się widzowie creepy filmik.
Ja też.
Widziałem oczy białe. Ale fucking. To widziałem białe oczy.
Ja obok Damian.
Wiesz? Widzowie, może to będzie łapane na kamerze. Ja to ułapałem na kamerze. Widzowie. Ale ja tu jestem.
Nie ty.
Ale ja jestem creepy.
Gdzie ty?
Tu jestem.
Nie.
Tutaj. Ale creepy się zrobiło. Dwa takie białe oczy przyszły. Ale aż widzowie się boję tego filmu kręcić. Zaczynam się bać tego filmu kręcić. Już mi źle się robi.
A Herobrine domek jest tutaj tam.
Cały czas mi jakoś... Widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, bo my tu robimy, a jest... Ja to zaraz ci... Później na nagraniu będziemy z Adasiem sprawdzać, co zobaczymy, prawda?
Tak.
Czy to była prawda, ale jakby tak zobaczyłem te oczy, myślałem, że on przyleciał i zniknął. Ale to wtedy aż miałem lęk. To mogą nie być żarty, Adaś. Ja tu już nic nie żartuję. Ała! Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Weź uratujesz mnie? Ale my chcieliśmy tak, ale naprawdę creepy, prawda?
Tak,
Creepy było w tym momencie.
Creeporo.
Dobra, idziemy.
Damian stał.
Przy tym domku, wiesz, no samym starcie się pokazał, prawda? Jeszcze w noc. U, creepy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Pozdrawiam mojego, jak to, choreografa. Oglądaj ten film do końca. Oglądajcie ten film do końca. Bo tu jest creepy, my nic nie oszukujemy. Przecież to jest naprawdę załapane na kamerze. Przecież jak przechodzi. Dwa takie postacie. Przecież to było creepy jak nie wiem, prawda, Adaś?
Tak. Na creepy ja straszyłam.
To było creepy. Ja widzowie w jednym momencie, ja myślałam, że ja się... No, że... Myślałam, że ja zakończę filmik w jednym momencie. Przecież to było straszne. Przecież mi ciary przychodzą, jak to nagrywam.
Dominik, nie mów.
Dobra, lecimy. Ja podobno szukam wioski, prawda? Jak my tam gadaliśmy.
Tak.
Fuck, znów zobaczyłam.
Dobra. Uff. Weźcie, zostawcie tu łapeczkę, proszę wam.
A ja...
Zostawcie tą łapkę, subskrypcję. Zostawcie, bo to ostry odcinek. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Ale co tu się dzieje, to jest creepy. Aż ja nie chcę się patrzeć w ten ekran.
Damian już nie...
Tutaj jesteś.
Ja już boję.
Ale Adaś, będzie fajny materiał, prawda?
Tak.
Dobra, się skupmy na szukaniu, prawda?
Tak, nie tam gadamy durnym hirobiarniem.
No tam.
O, arbuz rysowy.
Czekaj, to zbieraj.
Arbuza.
To zebrzesz?
Dobra.
To widzowie, taka to tylko gra, no to wiecie tam.
Arbuz. Tylko taki kwinać epokacie takie.
Minecraft. No tam czego my się boimy tam.
My możemy na fita jego robić.
No nie wiem czy na hita. <laughs> Nie wiem czy na hitka.
Nie jest tylko takim?
Bo tam był ten domek jego, to my może już trzy domki jego spotkaliśmy, to jest tak.
Nie ma.
Nie, dwa, a no dwa. To był trzeci teraz.
Tak.
Tam mamy jeszcze dynię.
Nie.
Ale arbuza no.
Arbuza.
Chodź, pozbieramy te arbuzki.
Epokat trysowy, jak oni wyglądają. Tak wyglądają jak arbuzy.
No tak wyglądają, tak oczywiście. Tak.
Te mają kurę, to konkretnie można kurę jeść.
Luwina. Pozdrawiamy.
Ja ją mam już kas, tak, arbuzy.
Stak już?
Tak, pa.
O kurde. Skąd ty tyle nazbierałeś? Dobra, idziemy tej wioski szukać. Wiem, że to w dżungli, tak, no jedź.
Chulnichet można spotkać. My Damianem spotkały te i my sinęły i to są takie lampki.
Bo my w wiosce zginęliśmy.
Tak.
Wiecie, widzowie? O kurde, upadłem. Chodź tu.
O, arbuz!
To jak chcę zbierał, ja już nie zbieram.
Na.
Adaś zbiera te arbuzy, żeby nie dednąć, Adaś to mądry.
Jak takie arbuzy to lepiej.
No kurde.
Ja.
A chcecie z tego mieć serię, czy nie? Piszcie w komentarzach, prawda?
Tak.
Czy nagrywać drugi odcinek z poszukiwań? Ale chyba z tego nie będziemy robić serii. Tak, nie, chyba nie będziemy. Ale piszcie w komentarzach, czy chcecie serię. Serię kolejną. Tak szczerze, z serią wiecie. Jaką, prawda? Serią tam, wiesz, moją. No to jakiś odcinek się pokaże. Kurde, co tu przeszkadza?
To ty mi przeszkadzasz. Proszę, zejdź. Tak się boisz?
Creepy. Creepy.
Ale tamto już zacząłem tak być creepowy. Chyba będziemy szybko w tym odcinku kończyć, prawda? Już my ledwo co gramy. Creepy się robi, co? Dobra. Creepy filmik.
Nie będzie pochylony sobie, no?